Czy wiesz, że możesz spłacić swój kredyt nawet dwa razy szybciej i wcale nie potrzebujesz do tego podwójnej pensji? Dla wielu osób kredyt to jak kula u nogi. Raty co miesiąc, stres i pytanie, czy ja to kiedyś spłacę? Dziś pokażę Ci trzy konkretne sposoby, które pomogą Ci przyspieszyć spłatę kredytu, zmniejszyć odsetki i odzyskać finansową wolność znacznie szybciej niż zakłada bank. Punkt pierwszy. Nadpłaty. Ale z głową. To najprostszy i najbardziej oczywisty sposób, a mimo to wiele osób z niego nie korzysta. Każda dodatkowa złotówka, którą dorzucisz do raty, zmniejsza kapitał kredytu, a co za tym idzie, skracasz okres spłaty i płacisz mniej odsetek. Ale tu ważna rzecz. Zawsze sprawdź, czy bank nie nalicza opłat za wcześniejszą spłatę. W niektórych przypadkach warto poczekać kilka lat, na przykład do momentu, aż minie trzyletni okres, po którym nadpłaty są darmowe. Pro tip. Nawet sto złotych miesięcznie więcej może skrócić kredyt o kilka miesięcy, a czasem lat. Punkt drugi. Każdy dodatkowy dochód, atak na kredyt. Masz premię, zwrot podatku, sprzedałeś coś na O L X. Zamiast wydawać to na zachcianki, wrzuć całość w kredyt. Przykład. Jeśli raz w roku wpłacasz dwa tysiące złotych ekstra, to w ciągu pięciu lat możesz nadpłacić dziesięć tysięcy złotych. Efekt? Krótszy czas kredytowania i mniej pieniędzy w łapach banku. To nie są drobne. To sposób myślenia. Bogaci ludzie pozbywają się długów jak najszybciej, żeby nie płacić odsetek. Punkt trzeci. Rata co dwa tygodnie zamiast raz w miesiącu. To trik znany z U S A, ale działa też u nas. Zamiast jednej raty miesięcznie spłacaj połowę raty co dwa tygodnie. Dlaczego to działa? W roku masz dwanaście miesięcy, więc dwanaście rat. Ale tygodni? pięćdziesiąt dwa. Dzieląc na pół raty co dwa tygodnie, spłacasz dwadzieścia sześć połówek rocznie, czyli trzynaście pełnych rat, a nie dwanaście. To jakbyś robił jedną ratę ekstra co roku, bez większego bólu dla budżetu, bo kwoty są mniejsze i lepiej się rozkładają. Podsumowanie. Nie musisz zarabiać fortuny, żeby szybciej spłacić kredyt. Potrzebujesz strategii i dyscypliny. Nadpłacaj regularnie. Nawet małe kwoty robią różnicę. Każdy dodatkowy grosz wrzucaj w kredyt, nie w zachcianki. Zmień harmonogram na dwutygodniowy. Jedna rata więcej rocznie bez bólu. Im szybciej go spłacisz, tym szybciej możesz inwestować w siebie, swoje cele i swoją wolność.